Co mnie nagrywasz?
Stoiska 100, 99, 98. To tylko tutaj. Wonderful and beautiful. Yeah. Zapierdalamy do Łeby. A dlaczego Darius Maximus?
No bo ja tak nazwałem cię.
Oczywiście.
Jedziemy do Sandomierza najpierw.
Jesteśmy gdzie? W Łebie!
Najlepsze momenty.
Najlepsze momenty, pozdrawiamy.
Cześć!
Pośród wszystkiego i krzemionki, i ćmielu. I święta.
Co mnie kręcisz bez kapelusza?
Jestem ja, jesteśmy w Tarnobrzegu, słuchajcie. Zima, zima. Yeah! Hello, hello. Yes, it's me. Powiedz coś pozytywnego.
Chciałem tylko powiedzieć, że pozdrawiam wszystkich widzów Dariusa Maximusa.
To jest za kulisami przed Bike Week Łeba, przed zlotem Makipy. Koniec roku, mówiłem, że zobaczymy się w Łebie. Co, Makipa? Uwaga.
Uważaj, nie spadnij.
Nie spadnij.
Kolejny pociąg na stacji Kielce jeszcze do Częstochowy, gdzie będzie kolejny etap. Także dalej pędzimy. Odjazd 15:36. 2 godzinki jedzie do Częstochowy. Jest jeden bocian. W tamtym roku w tym miejscu były dwa, ale miały gniazdo tutaj. Jakby nie było, jesteśmy w Górach Świętokrzyskich. <laughs> Hej!
Idę tam, gdzie nic nie widać.
Ja tam coś na pierony pochodem przywiezły. O, witam burmistrza.
Yeah! Zobaczycie. Łeba Bohumin.
I cyrku nie lubią. <laughs> Cyrk Zalewski. Na znak powieszony.
Oj, no wiesz Gałgan, no wiesz, o co chodzi.
Jedziemy pociągiem do Bohumina. Nie wiem czy... A, nie widać. Mała tablica ogłoszeń we Włoszech, w Nowa Ledo, ale jest i Marcin, i z Rider Shop, bo to zlotykom polecam. Jest i Gałgan, i oczywiście ja. <laughs> Widzicie, jak to jest? Dziękuję.